Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na przegląd roślin cebulowych z Biedronki. Dzisiaj będzie on ograniczony tylko i wyłącznie do czosnków. W zeszłym roku robiłam Wam taki ogólny przegląd, gdzie pokazywałam wszystkie odmiany, jakie spotkałam, wszystkie narcyzy, tulipany, krokusy i inne cebulowe, które na jesień się w tym sklepie pojawiły. I ten film możecie sobie zobaczyć tutaj. Zerknijcie, jeżeli jesteście ciekawi, ponieważ te odmiany w tym roku również się ponawiają, czyli jest dokładnie to samo, co było w zeszłym roku, tylko mam wrażenie, że te regały są trochę mniejsze, trochę bardziej okrojone. Jakoś tak byłam w kilku sklepach i zauważyłam, że po prostu tych roślin cebulowych jest mniej. Być może jeszcze będą je dowozić, tego nie wiem. Natomiast bardzo zaskoczył mnie wybór odmian czosnków, bo tych czosnków jest w tym roku dużo do wyboru. Jest, myślę, że ponad 10 odmian, a może nawet 15. Ja sama kupiłam sobie 7 odmian czosnków. Jak to też na Biedronkę przystało, nie we wszystkich sklepach znajdziecie to samo. Ja odwiedziłam 4 czy nawet 5 Biedronek i w każdej znalazłam jeszcze taką odmianę, której nie było w poprzednich. Także jak interesuje Was jakaś konkretna odmiana, no to trzeba sprawdzać, szukać. No i jest nadzieja, że znajdziecie. Ja na pewno będę polowała na jeszcze jedną paczkę konkretnej odmiany, którą znalazłam i której chciałabym właśnie dokupić więcej. Czy mi się uda, to nie wiem. Być może będą jeszcze jakieś dostawy, być może coś tam dowiozą. Zobaczymy. Ja też wiem, że nie wszyscy kupują w Biedronkach w ogóle rośliny, rośliny cebulowe również, także to jest filmik dla tych, którzy są zainteresowani tematem. Ja czosnki kupowałam w zeszłym roku w Biedronce. U mnie to się sprawdziło, jestem zadowolona, więc w tym sezonie wiedziałam, że dokupię sobie ich więcej. No i co, nie przedłużając, zaczynamy. Pokażę Wam, bo tutaj zerkam, bo mam wyłożone te czosnki, pokażę Wam właśnie, jakie odmiany kupiłam. Przeczytam Wam może pokrótce, czym one się charakteryzują dla zainteresowanych i później pokażę Wam też czosnki, które jeszcze nagrałam w jednym sklepie. Zrobiłam Wam przebitki, ale zaznaczam tutaj, że to oczywiście nie jest pełna oferta, bo w tych sklepach, w których byłam wcześniej, nie nagrywałam, a tam były też inne odmiany, także tak jak mówię, no musicie sobie sprawdzać. Natomiast no myślę, że to będzie już znaczna większość tego, co aktualnie w Biedronkach możecie spotkać. Jeżeli ktoś widział jeszcze jakieś inne odmiany, to możecie też pisać w komentarzach. Myślę, że to będzie pomocne dla innych, którzy być może szukają czegoś konkretnego. Dobra, zaczynamy. No i może zacznę od czegoś, co bardzo dobrze znacie z mojego kanału i co wiedziałam, że sobie w tym sezonie również kupię, bo kupowałam w zeszłym sezonie i to są czosnki główkowate, czyli te czosnki, które mają takie purpurowe główeczki, bardzo, bardzo ładne. Pokazywałam Wam je nawet w Ostatnim filmie, gdzie robiłam zestawienie najlepszych roślin lata. I tutaj jest napisane, że kwitną w czerwcu i w lipcu i że rosną do 60 cm wysokości, co jest nieprawdą, bo niektóre rosną zdecydowanie wyższe, więc to musicie mieć na uwadze. I kupiłam sobie 3 paczki tych czosnków główkowatych. Każda paczka ma 40 cebulek, więc jest tego tutaj dosyć dużo. Ogólnie czosnki główkowate drogie nie są w żadnym sklepie, ale tutaj właśnie mamy już taką pakę 40 sztuk, gdzie już można sobie fajnie rabatę zapełnić. I wszystkie te paczki, które ja Wam dzisiaj pokażę, kosztowały 9,99, więc 3 paczki czosnków główkowatych. Zobaczcie sobie tutaj jeszcze raz, jak one wyglądają. I tutaj z tyłu też pokażę Wam, co jest w opisie na etykiecie tych czosnków dla zainteresowanych. Więc to jest to. I w takich samych paczkach 40-sztukowych kupiłam sobie takie czosnki, których jeszcze nie mam, nie miałam i nie wiem, co to są za czosnki. Cebule są dosyć drobne, jeszcze drobniejsze bym powiedziała niż w przypadku tych czosnków główkowatych. I to są czosnki Neapolitanum. Może tutaj będę Wam bardziej odmiany przybliżać, żebyście widzieli. I z drugiej strony opis jest taki, jeszcze sobie zerkniemy, to jest tak, rozstaw co 15 cm do sadzenia i rosną na wysokość 35 cm, więc to są takie niższe czosnki. Ja oczywiście już sobie sprawdzałam wcześniej, jak one wyglądają i myślę, że gdzieś tam na obwódkę będą bardzo fajne. Zdecydowałam się na dwie paczki, więc mam tutaj 80 sztuk tych cebul. Myślę, że już coś fajnego można z tego stworzyć. 80 sztuk to już nie jest tak mało, więc myślę, że na rabacie będzie to całkiem nieźle wyglądać. I przejdźmy sobie do kolejnej odmiany. Tutaj mam również dwie paczki i to są czosnki w odmianie bardzo znanej, czyli odmianie Purple Sensation, pakowane po 8 sztuk, czyli w sumie mam 16 cebul. Cebule są już takie, zobaczcie, większe. No i same czosnki też już są większe. Tutaj zobaczcie, co producent o nich pisze. Teoretycznie mają dorastać do 90 cm wysokości, rozstaw 20 cm, no i kwitną maj, czerwiec. Bardzo znana odmiana, popularna. Ja w sumie nie wiem, czy te moje, które są pod oknem kuchennym posadzone, to nie są właśnie te Purple Sensation. Nie mam przekonania. Kupiłam sobie dwie <laughs> kolejne paczki, więc będę sobie mogła teraz porównać. No i zobaczymy, jak one się sprawdzą. Tych jeszcze w Biedronce nigdy nie kupowałam również, także Będziemy testować, będziemy sadzić. Myślę, że będę je sadziła takimi grupami, żeby już coś było widać, żeby ładnie to wyglądało. I kolejna odmiana, której również mam dwie paczki i tutaj bardzo mnie te czosnki zaciekawiły. Zaciekawiły mnie budową kwiatów. Zobaczcie, jakie są piękne. Tu macie odmianę, nie będę sobie łamać języka. Też takie mocno fioletowe, piękne baldachy. Pakowane również po 8 sztuk, czyli znowu mam tutaj 16 sztuk. Główki są mniejsze niż tych Purple Sensation. Producent tutaj mówi nam, że będą rosły na wysokość 75 cm. Maj, czerwiec, czyli to są takie, powiedziałabym, wysokościowo pośrednie czosnki. Nie za wysokie, nie za niskie, ale mnie urzekły właśnie te piękne baldachy. Bardzo ładnie wyglądające moim zdaniem, przynajmniej tutaj na rysunku. Zobaczymy, jak one będą wyglądały w ogrodzie. U mnie raczej również będą posadzone gdzieś grupą. A teraz przejdziemy sobie już do czosnków, których mam po jednej paczce. Po jednej paczce dlatego, że albo nie było dwóch paczek, więc nie mogłam sobie dobrać, albo po prostu nie chciałam kupować drugiej paczki, dlatego że niektóre odmiany biorę sobie tak po prostu na sprawdzenie. Wszystkie są fioletowe. Wszystkie są fioletowe, tylko te właśnie jedne czterdziestki kupiłam sobie białe, a tak poza tym fioletowe. No i tutaj mam paczkę w odmianie 12 sztuk. No tutaj też trzeba patrzeć na to, ile jest tych czosnków, bo są opakowania po 10, po 8, po jednej sztuce, po dwie sztuki, po 12, po 40, także słuchajcie, w zależności pewnie od tego, jaka to jest konkretnie odmiana, no bo wiadomo, że niektóre odmiany są tańsze, niektóre droższe, no i jakie duże będą rosły te czosnki. Te przypuszczam, że będą troszkę mniejsze od tych Purple Sensation, dlatego że te mają większe cebule, odrobinę, ale większe. Producent tutaj pisze, że będą rosły do 60 cm wysokości, więc też takie niezbyt duże i praktycznie wszystkie te czosnki, które kupiłam, kwitną na przełomie maja i czerwca, także wyobraźcie sobie, jak będzie czosnkowo w moim ogrodzie w przyszłym roku. <laughs> Będzie naprawdę czosnkowo, a jeszcze nie wiem, czy czegoś nie dokupię, bo w tym roku jestem mocno na czosnki zafiksowana. W zasadzie od wiosny wiedziałam, że już będę więcej na jesień tych czosnków sadzić. W tym roku raczej nie będę kupować żadnych tulipanów, żadnych narcyzów, po prostu idę w czosnki. Dobra, i kolejna odmiana, też tak na sprawdzenie i też 12 sztuk. Odmiana Purple Rain.
Więc zobaczymy, czym one się różnią tak naprawdę, bo one, zobaczcie, wszystkie są takie dosyć podobne. Czy te, czy te. No te Purple Sensation wydają się takie bardziej zbite, ten kwiatostan jest taki bogatszy, a te są takie rzadsze. No ale generalnie wszystkie są do siebie dosyć podobne, także zobaczymy, jakie będą właśnie między nimi różnice. Ja muszę sobie je dobrze pooznaczać. Na pewno te Purple Rain już widzę, że tutaj cebule są duże, czyli sugerowałoby to, że czosnek też będzie większy. No i rzeczywiście producent pisze, że dorastają do 90 cm wysokości, czyli jakby właśnie z tych większych czosnków. Ja sobie te czosnki sprawdzałam w internecie oczywiście, ale wiecie, to co pokazują w internecie, a to co później nam urośnie w ogrodzie, to mogą być dwie różne rzeczy, więc chcę się przekonać na własnej skórze. No i na koniec czosnek, którego z chęcią dokupiłabym sobie więcej, bo widziałam już, jak on wygląda w ogrodach u innych i to jest taka niska odmiana czosnku, pięknego czosnku. Odmiana się nazywa Albopilosum. Mamy tutaj 10 sztuk cebul. Zobaczcie, jak on wygląda. I to jest taki niski, dorastający, chociaż tutaj piszą, że dorasta do 60 cm, ale jak sobie go googlałam, no to jest raczej taki niższy czosnek. Zobaczymy, jak będzie w praktyce, czy rzeczywiście będzie to te 60 cm, ale cebule są duże. Ja sobie wymyśliłam już, gdzie bym go chciała posadzić, ale potrzebuję co najmniej dwóch takich paczek, czyli co najmniej 20 sztuk, żeby to fajnie wyglądało. Czy mi się uda znaleźć? Nie wiem. Zobaczymy. Będę sprawdzała sobie w innych sklepach. Na pewno będę zerkać i sprawdzać przy okazji robienia zakupów, czy może jeszcze gdzieś tam się zaplątała ta odmiana, bądź też może dowiozą coś nowego i jeszcze na coś się skuszę. Na ten moment to jest wszystkie 7 odmian, które kupiłam. A teraz pokażę Wam, co jeszcze było w sklepie, na co ja się nie zdecydowałam.